Patryk, sprawiliście nam świetny prezent na pięćdziesiąte szóste urodziny G K S-u Katowice. To był mecz trudny, chwilami wręcz morderczy, ale tym bardziej cieszy wyrównanie rywalizacji i zwycięstwo.
No tak, tak, na pewno dla nas to też jest fajne, fajna wygrana, że właśnie te urodziny. No i cieszymy się przede wszystkim, że wyrównaliśmy ten stan i do targu jedziemy tak jakby od początku gramy całą serię.
Strzeliłeś dwie bramki, bardzo bliźniaczo podobnych sytuacjach, kiedy wystarczyło dostawić kij do lecącego krążka. Chyba się odnajdujesz w takich sytuacjach tuż przed bramką, kiedy trzeba po prostu zrobić swoje.
<laughs> No tak, na pewno, na pewno dwie takie same bramki dokładnie, tylko że z dwóch różnych stron. Znalazłem się w dobrym miejscu. Można powiedzieć, że zawsze gdzieś jakoś tak miałem ten, ten taki instynkt, że, że zawsze się gdzieś znalazłem, no, odbił się krążek ode mnie czy od kija i, i wpadało, także cieszymy się.
Zgodzisz się chyba z tym, że trzecia tercja i dogrywka były bardzo wymagające fizycznie. Trzeba było dać z wątroby.
No tak, na pewno, na pewno ciężki mecz, przede wszystkim ta trzecia tercja, dogrywka, ale myślę, że kibice pokazali się z bardzo dobrej strony i to nas niosło.
Jedziecie do Nowego Targu, można powiedzieć, stan rywalizacji wyrównany, wszystko w waszych rękach.
No tak, no wszystko w naszych rękach od początku, tak naprawdę cały czas były te problemy nasze, gdzie popełnialiśmy głupie błędy, traciliśmy brak koncentracji, a teraz, teraz jedziemy do targu z chłodnymi głowami, musimy odpocząć i myślę, że jest szansa urwać ten mecz tam.
Dziękuję.
Dzięki.